Witam Was serdecznie po świętach na, w moim Centrum Zarządzania Wszechświatem, na moim blogu Karola w Ogrodzie. I dzisiaj sobie zrobimy jedną rzecz, ale zaraz chwilka, bo to za momencik. Powiem Wam tak, już chciałam wejść do ogrodu, mam naprawdę ogromną ilość prac ogrodowych. Muszę skosić trawę, muszę zrobić wertykulację, muszę zacząć nawożenie, muszę moją kwietną łąkę zobaczyć i zrobić. I powiem Wam tak, pogoda jest tak koszmarna. Wczoraj padał śnieg z deszczem. Specjalnie patrzyłam na moje rośliny. W zeszłym roku już kwitły tulipany u mnie, a w tym roku one powychodziły, są takie, ale jeszcze nie mają pączków, jeszcze nie kwitną. Trudno jest wyjść. Ja się śmieję, że to na pewno wszystko przeze mnie, dlatego że wyobraźcie sobie, stwierdziłam, że już wyciągnę meble ogrodowe. Tak, tak wyciągnęłam, że nadal stoją w garażu, nadal czekają, aż stół się zaolejuje, nadal czekają na mycie. Taras czeka na mycie kerszerem. Udało mi się trafić takie okno pogodowe, że wzięłam i, yy, wzięłam i troszeczkę wygrabiłam jeszcze liści yy, zeszłorocznych. To nie jest tak, że oczywiście liście, yy, ja, ja te liście zostawiłam. Ja ich nie zostawiłam, ale wiadomo, że jeszcze po zimie te liście trzeba odświeżyć. Dlatego dzisiaj wzięłam się za rośliny domowe. Nie ukrywam, że nie chciało mi się ich przesadzać. Bardzo dużo mam roślin nieprzesadzonych, które czekają w takich tych doniczkach gospodarczych. I to jest jeden z moich ulubion, jedna z moich ulubionych roślin, Sansevieria. Ja, pomimo że bardzo lubię ogród, bardzo lubię rośliny domowe, mam ich bardzo dużo, no niestety jestem człowiekiem takim, że często wyjeżdżam, często zapominam coś i niektóre rośliny u mnie się bardzo długo utrzymują, a niektóre po prostu padają. Z tych, co się długo utrzymują, to na przykład są skrzydłokwiaty, które też muszę usunąć, no i też jest Sansevieria. Sansevieria jest cudowną rośliną, ona wybacza wszystko i bardzo, bardzo ładnie się utrzymuje. Nie wiem, czy pamiętacie, w każdej szkole kiedyś była Sansevieria, mówiono na to języki teściowej, to drzewo było katowane przez uczniów, to jest, przepraszam, ta roślina była katowana przez uczniów, źle traktowana, przesuszana, przelewana, a ona nadal, nadal po prostu daje radę. Tu mam sobie taką sansewerię, która już ma przerośnięte korzonki. Proszę, o, tutaj widać korzenie przerośnięte, już dawno, dawno wyszły. Dlatego przygotowałam dla niej, zresztą te sansewerię mam dwa. Ja mam trzy sansewerie bardzo duże w łazience, bo bardzo ładnie wyglądają, tam jest odpowiednie nawilżenie i mogą być przesuszone. Ale co Wam mogę pokazać? Przesadzę je, kiedyś te doniczki Wam pokazywałam, to są doniczki firmy Lamela.
I powiem tak, no dla mnie sztos, po prostu one są takie rdzawo-niebieskie, oczywiście są w różnej formie. Pokażę Wam, co Lamela nam przygotowała. To jest katalog Lameli na trzydziestopięciolecie. To jest katalog, który, kolekcja dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jest tutaj ta doniczka solo, jest pokazana. Tak jak już wspomniałam, Lamela ma trzydzieści pięć lat, firma polska z polskim kapitałem, firma rodzinna, którą prowadzą rodzice, dzieci, bardzo nowoczesna, z, odwiedzająca najróżniejsze targi w Polsce, na świecie, firma, która zawsze ma na coś nowego do pokazania. Ten katalog, który został wysłany z biznesem ogrodniczym, który macie, który macie u siebie w centrach ogrodniczych, na pewno, na pewno coś z tego nie wybierzecie. Jeżeli ktoś ma prywatnie ochotę na taki katalog, żeby sobie obejrzeć, jakie są trendy, a nie ma tego katalogu, no niech napisze do mnie, ja mam ich kilka i mogę, mogę wysłać. Tu, co prawda jest to katalog bardzo taki techniczny, czyli jest y, y, pojemności doniczek, kolorystyka, y, jak wygląda, piękne zdjęcia, y, y, zachęcające. Y, najnowsze trendy pokazują y, y, w korytkach, y, w doniczkach zewnętrznych, wewnętrznych, y, w tym, co się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja, tak jak mówię, ja jestem zachwycona tą doniczką solo y, y, za... Y, Za sprawą Lameli dostałam dwie takie doniczki i mam i będę w niej sadzić tą sansewerię. Katalog odkładam, sansewerię biorę. Jedna, jeden taki, jedna taka uwaga, jeżeli chodzi o te doniczki, to są tak naprawdę osłonki. Należy je sprawdzić, one nie mają dziurek, nie mają dziurek pod spodem. Mój syn mi te dziurki po prostu wywiercił wiertarką. Jeżeli ktoś nie ma wiertarki, też jest taki sposób, kiedyś to robiłam, jeżeli macie kuchenkę gazową w, w domu, to ja podgrzewałam do czerwoności gwóźdź, potem brałam go obcęgami i tam nabijałam te dziurki, żeby one były. Warto, żeby doniczka dziurki miała. Dlatego, żeby tego kwiata nie przelać i, i żeby on się dobrze trzymał. Jeżeli traktujemy to jako osłonkę, jak najbardziej, no bo przede wszystkim to jest osłonka. Ja jestem zwolennikiem przesadzania roślin, więc, więc osłonka, osłonka nie tylko przesadzana. Co mamy tutaj w środku? W środku ja przygotowałam Podłoże Kronena, podłoże do roślin doniczkowych. Nie pokażę Wam opakowania ze względu na to, że ja mam to opakowanie bardzo duże i przyniosłam je z, z dworu. Przyniosłam je z ogrodu, bo ono jest u mnie pod, pod wiatą. Dlatego dziękuję firmie Kronen. To jest podłoże wysokiej jakości. Można tam sadzić rośliny domowe, rośliny doniczkowe. Na pewno będą one wtedy dobrze odżywione. Ja sobie to przygotowałam już. Mam rękawiczkę jedną, bo dwóch już nie mam, bo oczywiście pandemia, więc się chodziło w rękawiczkach. Co robimy? Wybijamy, o, wybijamy tego sanseweraka, czyli sansewerię. No, trochę ciężko. O, o, o. Kurczę, zobaczcie, jak to, ta roślina wygląda. No. No po prostu ona już help, po prostu ona wołała do mnie, żeby ją przesadzić. Po prostu ona wołała ratunku, ratunku. No i ten ratunek przyszedł w mojej postaci. Yy... Są dwa, dwie filozofie. Jedna, żeby trochę te korzenie rozluźnić, inne, żeby nie rozluźniać. Ja delikatnie, żeby ich nie... O, trochę je wzruszę, ale żeby ich nie, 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 nie brać i nie zniszczyć, wkładam, trochę rozluźniłam je i wkładam, jest sanseweria taka w tą dziurę moją przygotowaną. Ha, tak jak, tak jak mówiłam, moje piękne podłoże Kronena przesypałam sobie troszeczkę do zwykłej siatki z marketu, żeby, żeby nie wnosić całego opakowania. I tutaj na środku bierzemy, sadzimy. Tak jak mówiłam, ja nie cierpię sadzi, przesadzać, nie dlatego, że, że nie lubię, tylko po prostu przesadzanie wiąże się z tym, że chciałam to zrobić na zewnątrz, ale już jest, jeszcze jest za zimno i, i tak jak mówiłam, tych mebli ogrodowych nie do końca je wyciągnęłam, bo ja nie lubię tego brudu. Ta, te podłoże się brudzi. W przesadzaniu najważniejsze jest to, żeby przygotować dobrze sobie, nie wiem, stół czy miejsce, czy, czy, czy żeby potem po prostu nie było to, to brudne. No tutaj napycham. O, dobra, trochę tak krzywo się mi posadziło, kurczę. Po prostu taki ze mnie ogrodnik jak... No, ja zostawiam mimo wszystko tak dwa trzy centymetry, dlatego że do podlewania. Nie lubię mieć tak doniczkę, doniczki czy pokorek, bo potem, o, potem, yy, potem jak się podlewa, to się wylewa, ta woda brudzi i robi inne rzeczy. Co można zrobić jeszcze z sansewerią? Ja sobie pokażę Wam. Jest ona przesadzona, pięknie, kurczę, zaraz sobie będzie żyła. Szmata, szmata, szmatka yy, yy, świeża, nowa, nie z żadnymi detergentami, tylko ja ją wzięłam jako nową. I co robimy? Troszeczkę te liście można delikatnie, one y, przyjmują dużo kurzu, więc ja je sobie wytrę. Szmatka jest nawilżona, ale zwykłą wodą nie będę, nie będę kombinować. Ważne, żeby nie brać takiej szmatki kuchennej, w której najpierw myjemy naczynia, bo potem się okazuje, że, że wprowadzamy jakiś detergent do, do naszej rośliny.
Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Tak jak mówiłam, polecam Lamele, polecam Kronena, Sansevieria, mam nadzieję sobie będzie żyła długo i szczęśliwie. A ja za chwileczkę przesadzę jeszcze jedną, bo mam dwie, ale tego już nie musicie oglądać, bo będzie to bardzo podobne przesadzanie jak to przed chwilą. Dziękuję serdecznie i zapraszam na moje kolejne perypetie ogrodowe. Mam nadzieję, że już niedługo wyjdziemy do ogrodu, więc będzie na pewno intensywny czas pracy, a co za tym idzie, intensywnie pokażę Wam, co się w ogrodzie będzie działo. Żegnam Was serdecznie.